Connecting to AI. Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Przy mikrofonie Michał Dobrzański, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka AI Codziennie. Dziś omawiamy kolejne kontrowersje wokół Google i modelu Gemini 2.0 Flash, plany Keira Starmera na cyfrową rewolucję w brytyjskiej administracji oraz nowe, niezwykle tanie modele AI od Baidu, które mogą wywołać globalną wojnę cenową w branży. Google znów ma kłopoty z Gemini, tym razem przez nową wersję modelu o nazwie Gemini 2.0 Flash. Udostępniony deweloperom w ramach AI Studio model okazał się wyjątkowo skuteczny w usuwaniu znaków wodnych z obrazów, co wywołało obawy o jego potencjalne wykorzystanie do piractwa. Użytkownicy szybko zauważyli, że Gemini potrafi nie tylko generować realistyczne obrazy znanych osób i zastrzeżonych znaków, ale również bez problemu pozbywa się zabezpieczeń chroniących grafiki przed nieautoryzowanym wykorzystaniem. Google oznaczyło tę funkcję jako eksperymentalną i zastrzegło, że nie może być wykorzystywana w aplikacjach, co sugeruje, że firma może jeszcze wprowadzić ograniczenia. Mimo to fakt, że model już teraz tak dobrze radzi sobie z naruszaniem praw autorskich, budzi poważne wątpliwości co do etyki jego działania. Google nie skomentowało jeszcze sprawy, ale presja ze strony twórców i prawników może zmusić firmę do podjęcia szybkich działań. Premier Keir Starmer zapowiada cyfrową rewolucję w administracji publicznej, która ma przynieść miliardowe oszczędności i zwiększyć efektywność rządu w Wielkiej Brytanii. Premier podkreślił, że urzędnicy nie powinni wykonywać zadań, które sztuczna inteligencja lub technologie cyfrowe mogą realizować szybciej i lepiej, co ma potencjalnie zaoszczędzić 45 miliardów funtów. Plan zakłada także zatrudnienie 2000 nowych technicznych stażystów w administracji publicznej oraz zmniejszenie liczby urzędników o ponad 10 tysięcy osób. Związki zawodowe ostrzegają jednak, że reforma może wpłynąć na morale pracowników oraz obawiają się retoryki sugerującej, że problemy administracji wynikają z nieefektywności urzędników. Jednocześnie rząd planuje ograniczenie regulacji i likwidację niektórych agencji, zmierzając do redukcji kosztów biurokracji o 25%.
Starmer odcina się od porównań do radykalnych reform administracyjnych Donalda Trumpa, podkreślając, że jego rząd nie zamierza ciąć systemu piłą łańcuchową, lecz raczej go unowocześnić. Baidu wprowadza na rynek dwa nowe modele sztucznej inteligencji, które mogą znacząco wpłynąć na globalny rynek dzięki swojej wyjątkowo niskiej cenie. ERNIE 4.5 to ulepszona wersja ich podstawowego modelu, wyróżnia się lepszym rozumieniem języka, poprawioną logiką, kodowaniem i redukcją halucynacji. Firma twierdzi, że model przewyższa GPT-4o w wielu testach, a jednocześnie kosztuje zaledwie 1% jego ceny, czyli około 55 centów za milion tokenów wejściowych i 2 dolary 20 centów za milion tokenów wyjściowych. Drugą nowością jest ERNIE X1, pierwszy model Baidu dedykowany zaawansowanemu rozumowaniu, który działa na podobnym poziomie co DeepSeek R1, ale za połowę jego ceny. Model ten wykorzystuje metodę krok po kroku do rozwiązywania skomplikowanych problemów, co czyni go wyjątkowo skutecznym w analizie dokumentów i obliczeniach. Taka agresywna polityka cenowa może wywołać globalną wojnę cenową w sektorze sztucznej inteligencji, zmuszając zachodnich gigantów do obniżenia kosztów i tym samym demokratyzując dostęp do zaawansowanych modeli. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się niebawem. Cześć!
Masz tu AI Codziennie, podcast, który dostarcza ci wiedzę.